Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Vito Games. I dzisiaj gramy w gierkę na telefon, y, która nazywa się Tall Man Run y, i biegamy tutaj, słuchajcie, mega ogromnym gościem, w sensie musimy go zrobić dużego po prostu, bo na końcu mamy walkę z innym gigantem, więc zobaczymy, słuchajcie, jak wielkim gościem uda nam się tutaj być ogólnie i czy uda nam się pokonać tego, tego na końcu giganta. Zobaczymy, słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym go pokonał, to zostawiajcie łapę do góry, fajnie, jeżeli będzie tutaj dwa tysiące łapek do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy. No i słuchajcie, wiem, że miał być odcineczek ogólnie z Bloxburga, ale odcineczek z Bloxburga będzie jutro, bo dzisiaj postanowiłem, że właśnie nagram gierkę na telefon, dawno nie nagrywałem. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście więcej gierek na telefon, to napiszcie mi to w komentarzu, no i zostawiajcie łapeczki oczywiście do góry. Słuchajcie, dobra, lecimy tym gościem, zobaczymy ile, jaki poziom tutaj uda nam się dzisiaj wbić ogólnie. Yy, przeskakuj to, pyk, dobra, udało się przeskoczyć, dobra. Ej, jestem mega duży teraz. Tak mi się wydaje, wow, jak biegniemy tutaj szybko, ale do gościa chyba jeszcze nie dobiegliśmy, ale było bardzo, bardzo blisko, słuchajcie, tutaj jeden chyba, jeden, jedna wysokość więcej, tak można powiedzieć? Nie, chyba tak. Yy, byłaby jedna wysokość więcej, na pewno udałoby nam się to, słuchajcie. Dobra, tutaj mamy poziomy, które sobie możemy zwiększać. Ja zwiększam sobie na razie prędkość, ale zwiększymy sobie też wzrost, który od razu mamy na początku, czyli jesteśmy wyżsi na początku, słuchajcie. Więc też spoko opcja. Dobra, biegniemy. Tutaj musimy to ominąć i to ominąć też, dobra. Teraz plus siedemdziesiąt pięć wybieramy i plus dwadzieścia pięć. I patrzcie, jaki jestem duży, wysoki w sensie. <laughs> Dobra, okej, biegniemy. Zobaczymy, czy teraz się uda dobiec. Chyba nie. Wtedy miałem dużo więcej. Ej, udało mi się, ale jestem takim maluszkiem. Dawaj mu, skopa go. Ej, serio, ja taki mały pokonałem tego giganta? Ja myślałem, że trzeba być bardzo dużym, że tu nie mamy z nim szans, ale jednak mamy, zobaczcie, wygraliśmy z nim na luzie. No to fajnie, dobra, okej. Więc zwiększamy sobie prędkość, jeszcze raz prędkość, wielkość, może szerokość. A tak wszystko poklikamy troszeczkę, dobra. Plus siedemdziesiąt pięć, plus sto, okej, plus sto pięćdziesiąt, nice. Biegniemy, oj, zjeżdżamy na dół, uwaga, uwaga. Co ja taki wąski jestem? Nie wiem, dlaczego tak się stało, słuchajcie, dobra, ale tutaj kolory sobie tylko zmienialiśmy, a już nie było nic do zbierania. Ej, dziwne to było troszeczkę. Nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło, że my tacy wąscy w ogóle, wtedy byliśmy tacy szerocy bardziej, szer-, szersi, nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. Dobra, lecimy dalej, okej, wysokość możemy sobie od razu wbić, dobra, pyk i lecimy. Plus dwadzieścia pięć, o, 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 teraz jestem duży, dobra, plus trzysta, patrzcie. Dobra. Tu mamy jakichś gości, chyba lepiej ominąć. Chociaż nie wiem, słuchajcie, ale wydaje mi się, że lepiej było ich ominąć, podzielić na trzy, dobra.
Chyba podzielić na cztery byłoby lepiej wziąć? Nie wiem w sumie. Nie dobiegnę chyba tam. Głowa tylko mi została. Oh my god, było blisko, było blisko, słuchajcie. No nic, dobra, lecimy dalej. E, prędkość i wysokość sobie zwiększymy. Dobra, let's go. Tutaj chyba tylko... Ej, nie, dobra. Te strzałki dają nam wysokość większą i teraz szerokość. A teraz się zmniejszymy. Dobra, to nie, to muszę ominąć te strzałeczki. A to? To zwężamy się, słuchajcie. To nie wiem, czy to jest dobre, że my się zwężamy. Chyba nie. Dobra, już wiem, dlaczego byliśmy tacy wąscy. Bo nie mogę łapać tych ogólnie rzeczy, muszę tylko dobre rzeczy łapać e, z tych e, strzałeczek, więc tutaj też trzeba bardzo na te strzałki uważać. Dobra, lecimy i teraz tak, plus pięćdziesiąt wiadomo, plus dwadzieścia pięć i plus dwadzieścia pięć, okej. Ale jestem teraz wielki. Dobra, plus sto. Okej, bo to idzie w szerokość albo w wysokość. Ej, ja nie wiedziałem, ja myślałem, że tylko po prostu zbieramy cokolwiek, ale to jednak e, musimy też odpowiednio... Nie, straciłem tak dużo, musimy też odpowiednio wybierać. Teraz jestem mega szeroki w ogóle. Jestem taki wielki, szeroki. Dobra, ale to daje mega dużo. I łatwiej jest tutaj dobiec do tego giganta wtedy. Im jesteśmy szersi, tym lepiej. Więc spoczko, słuchajcie, warto w tą szerokość inwestować. <laughs> Dobra. Mamy tutaj sto trzydzieści cztery y, diamenciki. Continue. Dobra, i prędkość sobie zwiększymy i szerokość parę razy. Okej, i wysokość. Dobra, let's go. I teraz jak widzicie, mamy tutaj strzałki. Szerokość i wysokość, szerokość była. Dobra. I teraz musimy sobie wybierać to, co jest nam... Uważamy, że jest nam bardziej potrzebne. Nie, nie, no w te dwie bomby wleciałem. Dobra, o nie, jaki ja wąski. No jejku, co się stało? Nie, no nic z tego nie będzie tutaj teraz chyba. Dobra, elo. <laughs> Nic z tego nie było, słuchajcie. Tragicznie mi poszło w tej rundce. Ale gierka bardzo fajna ogólnie. Taka rozbudowana dosyć, jak na te gry. Bo przeważnie te gierki to wiecie, mają takie mega proste zasady. Oczywiście tutaj też są proste te zasady, ale jest bardziej rozbudowana ogólnie, moim zdaniem. Plus dwadzieścia pięć. Tam razy dwa chyba mogliśmy wziąć, byłoby lepiej. Ale już trudno. Jesteśmy, w szerokość poszliśmy i wydaje mi się, że mm, lepiej iść w szerokość, bo wtedy dobiegamy do końca. Bo wysokość jak pójdziemy, to tak jest e, ciężko, no nie? Teraz nie dobiegliśmy akurat, e, bo ogólnie mieliśmy za mało tej szerokości, ale, ale było spoko, dobra. W prędkość i let's go. Plus trzydzieści pięć, teraz plus sto. O, i tu mamy wysokość, to warto to wziąć. Patrzcie. Pyk, dobra. Tylko że co nam to dało? Nic, bo tutaj nam to zabierze. I teraz tak, podzielić na jeden. Tak jest. Dobra.
Teraz poszło mi dobrze i dobrze wybrałem tutaj. I biegniemy. Czy się uda nam dobiec? Chyba nie. I uda się! Jest, jesteśmy takim chuderlakiem, ale udało się, słuchajcie, tutaj dobiec. Nice. Spoczko, dobra, wygraliśmy z gigantem i tutaj za bossa mamy bonusik. pięćdziesiąt osiem. Nice. Dobra. E, szybkość, tu, tu, pyk, dobra, okej. Let's go. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, dobra, ale ile diamencików tutaj do zebrania, proszę państwa, dobra. Tych gości chyba lepiej ominąć, plus sto dwadzieścia pięć. E, to sobie ominiemy. Dobra, ale nic nam to nie dało. Słuchajcie, nic nam to nie dało. Jesteśmy bardzo wysocy, ale wąscy strasznie i chyba tutaj nie dobiegniemy. No nie, brakowało. Troszeczkę zabrakło, słuchajcie. Nie dużo, ale troszeczkę zabrakło. Dobra, lecimy sobie jeszcze raz. Yy, prędkość sobie zwiększamy. Nie wiem, dlaczego ja zwiększam tą prędkość, bo ta prędkość w sumie to tak za bardzo nic nie daje. Ale nie wiem, po prostu <laughs> jakoś tak wyszło, że zwiększam tą prędkość. Dobra, okej. Tutaj dobrze wybraliśmy, bo wysokość mamy. Ale no patrzcie, jesteśmy chudzi i ogólnie wysocy. Ale chyba to nam nie pozwoli dobiec tam do końca. Chociaż czekajcie. Jest! Udało się! Dobiegliśmy. I bum go w głowę. Dobra. Nice. Poszło całkiem nieźle. Całkiem nieźle nam tutaj poszło. I za bossa mamy bonusik, jak zwykle, więc fajnie. Dobra, odebrany bonusik. Continue. E, I teraz tak. Pójdziemy, słuchajcie, w szerokość trochę więcej poziomów. Dobra, let's go. Pyk. Pyk. Dobra, ominąć te bomby. Pyk. Plus sto, dobra, to omijamy. To omijamy. Dobra, razy dwa. Okej, teraz to na luzie dobiegnę do niego, nie ma opcji. Chyba że coś mi tu po drodze to zabierze. Ale no nie wydaje mi się. Podzielić na dwa... Nie, no to minus dwieście pięćdziesiąt sobie zrobimy. Wydaje mi się, że to była lepsza opcja. Chociaż nie wiem, może popełniłem tutaj błąd. Myślałem, że na luzie dobiegniemy i jest problem, ja cię kręcę, zabrakło tutaj, ja jednego, słuchajcie, jednego punktu dosłownie zabrakło jakiegoś. No nic, dobra, próbujemy jeszcze raz, musimy go jeszcze raz pokonać. Dobra, o, to dobrze, dobrze, szerokość, dobrze. Okej, ominąć tą bombę. Okej, mega dużo szerokości, tylko że teraz to mi trochę zabierze. No ale to nic, dobra, i to ominąć wszystko trzeba. Okej, dobra, teraz musimy dobiec, nie ma innej opcji, słuchajcie, dobiegamy w tym momencie na luzaku. Na luzaku, jest, udało się, ej, jaki jestem duży w ogóle, pierwszy raz taki duży chyba zostałem. Nice, słuchajcie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie ten kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l. Ja wam dziękuję za uwagę i jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale i jutro będzie Bloxburg na kanale, także bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!